Czy uważa Pan, że w naszej okolicy działają jakieś bezpieczne kluby dla młodzieży? Czy ich powstanie mogłoby zredukować liczbę negatywnych zachowań wśród nastolatków?
O ile wiem, dla młodzieży pełnoletniej funkcjonują kluby, choćby Stara Kotłownia. Natomiast jeśli chodzi o młodzież niepełnoletnią i dzieci, nie wiem o żadnym klubie, który spełniał rolę takiego klubu, gdzie młodzież mogłaby spędzać wolny czas.
Jeżeli chodzi o miejsca, które można by ewentualnie poprawić, no to przede wszystkim jest to, wydaje mi się, park w Gościeńcu. Mógłby być bardziej przyjazny dla rodziny i nie tylko. No jest duże pole do popisu, wydaje mi się, że można by tam było zorganizować na przykład siłownię taką dzienną.
Największym problemem jest pomnik i niezrozumiałość ostrego stanowiska władz rosyjskich, które nie pozwalają na ekshumację zwłok ludzi, którzy polegli tutaj w 1945 roku, żeby byli godnie uczczeni na cmentarzu komunalnym. I ponieważ nikt o to nie dba, nie jest to przekazywane młodszemu pokoleniu, czy w ogóle generalnie mieszkańcom, jest niszczony.
A wie Pani, czy jest tutaj organizowane coś więcej oprócz tego zjazdu rycerskiego, który odbywa się co roku?
Znaczy, to jest bardzo fajna inicjatywa, to jest super, to jest naprawdę super, bo tutaj tą przestrzeń ożywiło.
Mhm.
I na tym się kończy, więc w zimie jest to wykorzystywane przez okolicznych mieszkańców jako górka do nauki jazdy na nartach małych dzieci czy na saneczkach.
Mhm.
No, w lecie polana mogłaby być miejscem fajnego pikniku rodzinnego. No i
I don't know just how it happened.